No spójrzcie, jak on pięknie rośnie. Zieloniutkie liście, oj, oj, oj. Ale coś w nim jest nie tak. I zaraz wam powiem co i czym się dzisiaj zajmiemy. Siema. No dobra, główny problem w tym drzewie jest taki, że wszystko rośnie do góry i gęsto. I zaraz światło przestanie docierać do wnętrza korony, przez co zaczną opadać liście. No bo jak liście nie biorą udziału w fotosyntezie, no to po co drzewu trzymać takie liście, nie? No to tak jakbyśmy nie obcinali paznokci, no bo może się kiedyś przydadzą, nie? No nie, no trzeba to zrobić, czyli będziemy dzisiaj drutować. Co jest potrzebne do drutowania? Oczywiście drut. Drut z recyklingu, jakieś tam stare podoniczkowe czy coś. Będzie dobrze. Wezmę też dłuto, jakieś o, takie z ostrym tym, żeby zrobić dziury. Jakie dziury pytacie? Bo dzisiaj będziemy robić nietypowe druty, tak zwane odciągi, chyba tak to się nazywa. Nie będziemy drutować gałęzi, tylko będziemy odciążać gałęzie, a raczej przyciągać do dołu. I teraz zobaczmy. Na pewno, no tu jest w miarę rzadko, ale tu nie. I najniższa gałąź, którą trzeba odciążyć, to jest ta. Więc patrzymy sobie, o, gdzie ona ma zejść. Ma zejść jakoś tak. To robimy tu. A to w sumie jest dziura. Teraz ważna rzecz. Pierwsze co, to zahaczamy drut o gałąź. A dopiero później, to tylko wsadzę najpierw może w tą dziurkę. No właśnie, dobra, wsadzę z tej strony. Dosięgniesz do gałęzi? Dosięgniesz. I teraz jak już mamy zahaczony o gałąź, oj, trochę gruby ten drut, no w ogóle nie ten ciągnę. Teraz można odciągać, ty też tu chodź. Nie, no za mocno, za mocno, trzeba coś innego wymyślić. Trzeba odciągnąć tu, niziutko. Pamiętajcie, że nie za mocno. O, tak będzie ok. Żeby tego drzewa nie złamać. I widzicie, pierwsza gałąź jest odciążona i trochę nam korona odetchnie. Kolejną gałąź, którą bym chciał odciążyć, to jest chyba ta, choć tą to w sumie bym bardziej skierował do... Nie, nie, też trzeba ją odciążyć. Wiecie, to jest i tak na razie proces modelowania drzewa, więc patrzę bardziej na to, żeby jak najwięcej światła dotarło, żeby drzewo jak najszybciej rosło i jak najzdrowiej, nie? Damy do dziury. O, ten chyba nie dosięgnie gałęzi. <coughs> No trochę lipa, lipa.
To tylko lekko odciążymy. No, nie wyszło lekko, ale jak się drut wyprostuje. No ale jest, kolejna gałąź jest odciążona. Idziemy dalej. To rośnie ok. Tu już chyba byłem, ale w sumie jakby tak leciutko. Dobra, ona będzie gdzieś tu. Robimy kolejną dziurę. I szukamy drutu. No został mi tylko ten gruby. Kurde, szkoda tego drutu trochę, no ale jak mus to mus. Ten jest trochę za gruby. Choć może jak złapiemy tu na dole. Dobra, tak zrobimy. Trochę się cofnij. I teraz hyc. I jest ok. No po odciąganiu wygląda trochę gorzej niż przed. Ale musimy tak zrobić. Musimy. Którą jeszcze? Jak tu teraz korona wygląda? Tu jest bardzo gęsto. Czyli przydałoby się odciążyć o tą gałąź popchnąć. Lekko do dołu. No ale tu już by się cienki przydał. Drucik, nie taki shit. Ale tak naprawdę jak to odciążymy, to zacznie na te spadać, więc może lepiej byłoby te odciążyć. Albo tą. Lekko tu do boku. Dobra, tak zrobimy. Najpierw, a potem zobaczymy co i jak. O, w ogóle znalazłem kolejne zastosowanie dla tych kijowych nożyc z AliExpress. Cięcie drutu. Do tego się nadają w miarę. Dobra, teraz łapiemy ten gruby pień. A nie, my mieliśmy tą cienką. Nie, no pień mieliśmy, dobra. Nie, no mieliśmy to odciążyć, kurde. Co ja tu robię? Ale tak naprawdę to też przydałoby się odciążyć, a nawet to bardziej. Dobra, to zaczniemy od tej.
Leciutko. No i zobaczcie sami. Nic nie widać, jak ty kamerujesz, kurde. Czekajcie. Trzeba włączyć lepszy tryb. No i gitara. No. Korona odsłonięta. Nie wygląda to lepiej niż przed. Moim zdaniem drzewo wyglądało lepiej przed, ale to nie jest zabieg estetyczny. Nie chodzi nam tu o estetykę. To jest zabieg, który ma doprowadzić więcej światła do korony, przez co tu się pojawi więcej gałęzi, więcej się zagęści i będziemy mieli większe pole manewru później, jak już coś wyrośnie. O, pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Patrzcie, koleżka rośnie cały czas. Cały czas, mała choineczka, o. Ja nie wiem, jak ona tu żyje, ale żółknął jej powoli te igiełki, to chyba trzeba ją podlać. Dziwne, bo jak ona w ogóle w mieszkaniu przeżyła. No nieważne. No i gitara. I wszystko zrobione. Dzięki za dziś. Siema.